Siema, w dzisiejszym poradniku, już w trzecim odcinku, tak jak wspomniałem w drugim odcinku, nauczymy się robić shove-ita. Shove-it to obrót deski o 180 stopni i dzisiaj moim zadaniem jest wytłumaczenie wam go, jak go wykonać. No to ustawienie nóg. Na początek powiem, że ustawienie nóg jest bardzo dużo, ale ja po prostu wam powiem, jak ja ustawiam, moje ustawienia po prostu. I tak, tylnia noga na tail, palce trochę wystają, trochę pięty wystaje, o mniej więcej tak noga stoi, tylnia. Przednia przed montażówkami, pod kątem, może być na montażówkach jakoś, może być niżej, może być wyżej, nie musi być pod kątem. Ja osobiście ustawiam nogi tak. No i tak, jak już mamy to ustawienie nóg, to tylnią nogą zahaczamy po prostu, a przednią odrywamy, żeby nam nie przeszkadzała w rotacji, bo ona tam nie odgrywa ważnej roli. Odskakujemy do przodu, lądujemy na montażówki, odjeżdżamy. Teraz powtórzę tak już ogólnie, bardziej mniej szczegółowo, jak robimy tego shove-ita. No to mamy ustawienie nóg, rozpędzamy się do niewielkiej prędkości, robimy shove-ita, lądujemy. I teraz znowu wróćmy do szczegółowego wytłumaczenia. Tak, musimy zwracać uwagę na ciało, bo ustawienie nóg, ustawienia, no tak się ustawia, ale no jak chcemy zrobić tego shove-ita w jeździe, stoimy na desce pewnie, no stoimy i cały ciężar ciała na przedniej nodze jest złożony, a my po prostu no jesteśmy odchyleni, nie możemy być odchyleni do przodu, do tyłu, ani jakoś na boki, tylko musimy stać pewnie na desce z ciężarem ciała na przedniej nodze. No i tak, jak już powiedziałem, ciągniemy do tyłu, odskakujemy do przodu, no i wtedy odjeżdżamy. No to teraz No i to był mój Shove-it w moim wykonaniu. No i komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Jak się komuś nie zmuszam do łapkowania w górę, ale zachęcam, tak powiem. No i dobra, w następnym odcinku już postaram się nagrać. Jeszcze się zastanawiam, czy kickflipa, czy nollie popa, jeszcze nie wiem. Ale dowiecie się w czwartym odcinku Lesson Tricks. Dobra, nara.